Cześć, jak się macie? Tutaj oczywiście Damian i dzisiaj przygotowałem dla was coś specjalnego. Jako że cenię sobie interakcje z widzami, to postanowiłem sobie poczytać wasze komentarze, poodpowiadać na nie tak na żywo. Jako że przeważnie czytam komentarze pod swoimi najnowszymi filmami, to na tapetę wziąłem draft. Wczorajszy draft, bo doszło tam do wielu ciekawych dyskusji, które zmieniły moje życie, więc zacznijmy tę zabawę. Kamil Krawiec napisał: Debil nie wziął Ronalda, to ty pi... A. No cóż Kamil, mam nadzieję, że twoja mama wie, jak wyrażasz się w internecie i już zabrała ci do niego dostęp. Jesteś super. Dziękuję, wreszcie coś pozytywnego. Ty też jesteś super. Ta bramka Neymara. Wiem Kamil, niezła. P L K D to idiota. Nie ma nic lepszego niż komentarz z dobrymi argumentami. Cześć Damian Typało. Cześć Hubert Typało. Jak zrobić z kogoś idiotę? Nie mam pojęcia, przeglądam YouTube'a na komputerze. Ale ty nas nie kochasz. Zależy. Damian, weź spróbuj kupić Nainggolana, zobaczymy jak będzie grał w zespole. No niestety na jego trzeciego informa mnie nie stać, bo kosztuje milion monet, ale jego zwykłą wersją grałem i grało mi się nim bardzo dobrze. No obecnie po prostu nie mam jak go wrzucić do tej drużyny. Idealny wstęp, nie ma nikogo lepszego. Wiem, nie bez powodu się tak przywitałem. Kolorowo to ty masz w dupie. Zależy co zjem, jeśli coś ostrego to bardzo możliwe, że tak. Mariusz napisał, że to fajny odcinek. Dziękuję, Mariusz. Czemu nie wziąłeś C R siedem? Bo to nie była formacja ze skrzydłowymi i tak jak powiedziałem, nie chciało mi się zmieniać. Wydaje mi się, że w filmach mówię w miarę wyraźnie. Ładna bramka, dzięki Filip, ładny awatar. Co to za stroje niebieskie? Swansea, wyjazdowe albo trzecie, polecam, bo wyglądają naprawdę fajnie. Jesteś dziewięćdziesiąty ósmy w rankingu polskich youtuberów. Powinienem być pierwszy, no ale niestety liczą się sumy. Ten soundtrack z FIFA dwanaście, oj, doskonale o tym wiem, nie bez powodu umieściłem tutaj ten utwór. Nie jesteś najlepszym youtuberem. Najlepszy w FIFA nie jesteś. Zobaczmy, kogo Dawiduś subskrybuje. Kilka dobrych wyborów. Blowek. Świetny kanał i szacun za szalik Liverpoolu. Dzięki, mam nadzieję, że zostaniesz na dłużej. Kto da mi suba, ten jutro dostanie pięć z matmy. A zobaczmy, czy jakieś filmy kolega publikuje. Trzy odcinki sprzed miesiąca. Srogo. Kolego, jeśli chcesz mieć subskrypcję, musisz publikować materiały trochę częściej. Taka porada od youtubera od... Od kurde, kiedy ja zacząłem? dwa tysiące jedenasty rok. Pierwszy film opublikowałem w dwa tysiące siódmym. Pamiętaj, regularność i kreatywność to przepis na sukces. Ej, co miałeś na obiad? Ryż z kurczakiem. Ja ci wierzę, że nie uderzyłeś w karnym. Chociaż ktoś. Ja wierzę, że następnym razem napiszesz komentarz bardziej po polsku. Okej? A jednak nie umiesz grać draftu. No nie umiem, ale jak mi pod każdym filmem piszecie, kiedy kolejny draft, to co? Nie zignoruję was. Sami wiecie, jak to wygląda. P L K D, jesteś super youtuberem. Dzięki, Mati. Pierwsze pięć sekund, a on już kłamstwa same.
Pozwólcie mi marzyć. Top dziesięć naj to jest ten odcinek. No widzicie? Niektórym się podoba. P L K D, mam pytanie. Ty tego Xboxa podpiąłeś do monitora czy telewizora? To jest skomplikowane, bo ja mam to podpięte do Elgato, ale ogółem gram na, na monitorze. Bo telewizor mam tam, nieważne, niewygodnie by mi było. Draft kolorowy, bardziej zgrania. No tak, są kolory, ale musi być też zgranie, bo nie ma sensu granie bez zgrania. Damian, fajna koszulka, no patriotycznie było, bo mecz za tydzień. Damian, gdzie mogę cię spotkać na stadionie Lechii w meczu z Legią? Jeszcze nie wiem. Dlaczego nie wziąłeś Ronaldo? Wiadomo, czemu wybrałeś tą formację, żeby mieć trzy szanse na Perisicia. To jest dobre rozumowanie. Oczywiście ja o tym nie myślałem, ale wy czasami widzicie więcej niż ja. Zrób streama i z donate'ów se pada kup, a nie na tym gównie grasz. Czemu macie mi dawać kasę za to, że gram w grę? Sam sobie kupię tego pada, ale doceniam dobre intencje. Miał być kolorowy, niestety łapka w dół. Jak ja lubię twoje drafty, jesteś super. No, doceniajcie mnie! Oglądacie dla mnie czy nie dla mnie? No to unsubscribe. Really, please. P L K D debilu, bierz te lepsze. Anulowałem suba za Nainggolana. Dobrze, w każdym drafcie będę wybierał Ronaldo i Messiego, żeby było kreatywnie. Co ty zrobiłeś, L K Damian? Nie wiem, ale wiem jedno, nie otworzyłem ośrodka szkolenia kierowców. Debil. Kuba Grabka. Pani dyrektor już o tym wie. Pozdrawiam. Ty debilu mogłeś wziąć Ronaldo, byłoby zgranie z Messi, moc subujecie teraz i łapka w dół. Boli, naprawdę mnie boli. Oczywiście nie zabranie subskrypcji, nie łapka w dół, tylko ten dół. Daje on suba za Ronaldo. Świetnie. Ale ja naprawdę się cieszę, bo... Po co wy mnie oglądacie? Naprawdę, odpowiedzcie mi na to pytanie, dlaczego mnie oglądacie? Bo ja nie chcę tutaj osób, które nie oglądają mnie dla mnie. Ja chcę przyciągać własną osobą. Serio, a to, że nie wybrałem Ronaldo, to nie powinno mieć dla was znaczenia. Wybrałem wielu innych ciekawych piłkarzy i takie komentarze są... są smutne. Co ty odwaliłeś, miałeś to ty Ronaldo. P L K D najlepszy gracz w FIFA na YouTubie. O tak, dobre P L K Damianowe. Aż łezka się kręci widząc tę ilość widzów. Oglądam cię prawie od początku, Damian, gratuluję. Wielkie dzięki, Sizur God. Mi też się łezka teraz wokół kręci. Jesteś zajebisty w FIFA. No, no kurde, no przecież to jest oczywiste. Jeszcze nie obejrzałem, ale po długości materiału myślę, że Damian odpadnie po drugim meczu. A jednak po trzecim, a widzisz, zaskoczyłem cię. Taki cwany Damian, nie cwany, tylko pewny siebie. W życiu trzeba być pewnym siebie, bo jak nie będziecie pewni siebie, to nic nie osiągnięcie. Taka życiowa lekcja ode mnie. Ale ty jesteś głupi. Damian, ja nie wiem jak ty to robisz, ale zawsze masz ekstra filmy. Doceniam to, dzięki. I serio mówię. Ty masz sześć tysięcy łapek, a Road to Show ma czterysta dziewięćdziesiąt tysięcy łapek. Ha, ha, ha. Śmieszna minka. Ty masz dwa tysiące. Ha, ha, ha. Doceniam spostrzegawczość niektórych osób, naprawdę. Debil. Huge Damien.
Rosnę w siłę, choć jestem na diecie, wiem, że nie widać. Panie Damianie, bogaty z ciebie gość, bo co chwila zmieniasz pada, ja moim gram od FIFA czternaście. Mam tylko trzy, to jest jeden, to jest drugi i to jest trzeci, z czego żaden tak naprawdę dobrze nie działa. Ostatnio sobie kupiłem nowego, ale okazało się, że on nie jest sprawny. Robert Adamiak, odpiszesz to moje marzenie, uwielbiam twoje filmiki i subuję cię na paru kontach, proszę odpisz. Odpowiadam ci nawet na wideo, jednak mam prośbę, odsubuj mnie z pozostałych kont, wystarczy sub na twoim głównym, bo puste suby nie mają sensu. Nie ma sensu. Po prostu nie widzę celu w nabijaniu takich pustych cyferek. Uznajmy to za taki specjal na czterysta tysięcy widzów. Wiem, że to było jakiś czas temu, ale może raz w miesiącu, może dwa razy w miesiącu będę robił taki film, by porozmawiać z wami w taki sposób. Mam nadzieję, że ten film da niektórym osobom do myślenia. Oczywiście ja tego nie biorę do siebie, bo to, słuchajcie, to mnie smuci, to mnie smuci, to nie powoduje u mnie jakiegoś bólu i cierpienia, nie będę teraz yy, miał koszmarów, ale ludzie, ogarnijcie się, po prostu się ogarnijcie. Jeśli macie mnie zamiar krytykować za to, że nie wybrałem głupiego Ronaldo albo Messiego w drafcie, to naprawdę opuśćcie ten kanał i tutaj nigdy nie wracajcie, ponieważ bądźmy poważni, naprawdę, bądźmy poważni. YouTube chyba nie jest dla wszystkich osób, prawda? Do zobaczenia wkrótce, życzę miłego dnia, do jutra, cześć! A wszystkim osobom, które zostawiają wartościowe komentarze, naprawdę dziękuję. Pa, pa.